Hej, witam wszystkich. Dzisiaj taki odcinek o szyfrowaniu, ponieważ wiele dróg prowadzi do Rzymu, ale chciałbym Wam pokazać, może ktoś nie wie, zwłaszcza z ludzi, którzy nie są jakoś bardzo tam w te komputery zagłębieni, ale jest bardzo prosty sposób. No tak jak mówię, jeden z wielu, ale uważam, że ten jest prosty. Darmowy program, właściwie mały programik, który pozwoli zaszyfrować dowolny plik. Może to być na przykład katalog tekstowy, tak? Plik tekstowy umieszczony w katalogu. O, może tak, umieszczony w katalogu. No i w nim sobie zapisujemy jakieś hasła, jakieś tam fasolki, tak? No, wiadomo, wszystko, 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 żeby gdzieś się tam logować i tak. No i nie chcemy, żeby ktoś na tym laptopie naszym czy komputerze miał do tego dostęp, kiedy nas nie ma na przykład, czy idziemy do biura, czy idziemy gdzieś tam do pracy z tym laptopem. No to już nie ma co wymieniać. W każdym bądź razie wiadomo, trzeba, dzisiaj takie są czasy, trzeba to wszystko szyfrować. Oczywiście ja uważam, że kopie bezpieczeństwa należy mieć przynajmniej 3. Znaczy może przynajmniej po prostu 3, a jedna powinna być w formie pisanej, zupełnie pisanej, odręcznie w jakimś notesie. Natomiast dzisiaj program AES Crypt i to nie jest nowy program, ten program jest już starszym programem, natomiast świetnie instaluje się na wszystkich systemach z rodziny Windows, również na Windows 11, którego ja używam. Jestem na stronie AES Cryptu i tutaj piszę Windows i jeszcze XP i Linux też, Mac, no i właśnie również 11. Co trzeba zrobić? No po prostu trzeba go tutaj ściągnąć, wersję. No chyba że mamy wersję 32-bitową, ale myślę, że już dzisiaj nikt nie ma komputera czy też laptopa z systemem operacyjnym 32-bitowym, ponieważ nikt nic nie mógłby zrobić. Żadnego portfela nie mógłby zainstalować, praktycznie nic z tych rzeczy, które są dzisiaj rzeczami istotnymi. A więc Windows 64-bitowy. Windows 60. Tutaj po prostu klikamy, otworzy nam się pobieranie. O, i sobie tam, gdzie chcemy, no ten AES Crypt ściągamy. A teraz ja już mam go ściągnięty, to jest tutaj w wersji zip spakowany. No, trzeba mieć zawsze w systemie albo WinRara, albo WinZipa. Ja lubię WinZipa, 7zipa, przepraszam, 7zipa. 7zip jest darmowym programem pakującym. Również ma funkcję szyfrowania, ale o tym może kiedy indziej. Ten sposób jest, no powiedzmy, też łatwy, też łatwy. Zahaczam Prawoklikiem przeciągam kawałeczek dalej, otwiera mi się okno dialogowe, takie małe 7zip, wypakuj tutaj. No i już jest wypakowany. I teraz trzeba tutaj AES Crypt MSI. Po prostu kliknąć dwa razy i zainstalować ten program praktycznie domyślnie tam, gdzie on chce się instalować. Jeżeli czasem, no, byłyby jakieś problemy w jakimś systemie, ponieważ nie ma na przykład wasz system odpowiedniej biblioteki, która jest tam wymagana, trzeba użyć tego pliku setup.exe. Ale u mnie bez problemu AESC Crypt MSI. Tutaj po prostu dwa razy klikam i zaczyna się instalować. No, przygotowanie do instalacji. U mnie taka plansza wyszła, ponieważ ja już go mam zainstalowanego. No i teraz musiałbym go usuwać lub tutaj proponuję mi naprawę. Ok, wy to po prostu instalujecie. Po instalacji trzeba zrestartować komputer. Po restarcie komputera mamy na przykład taką historię. Jestem tutaj, na przykład mam taki, no nie wiem, na przykład tutaj w katalogu mam plik o nazwie dane txt. Powiedzmy, że mam tam jakieś dane wrażliwe, które chcę, jakieś hasło, jakieś klucze. Wystarczy prawoklik, pokaż więcej opcji i teraz mam tutaj AES Encrypt. Naciskam, wpisuję dwa razy hasło, na przykład 1, 2, 3, 4. Oczywiście nie używajcie takiego hasła. Hasło powinno mieć małe znaki, duże, duże znaki, jakieś symbole. To już od Was zależy. I powtórnie. Raz, dwa, trzy, cztery i OK. Co się teraz dzieje? Już mamy ten plik w formie zaszyfrowanej. A co robimy z tym oryginalnym? Po prostu też prawoklik i kosz. Kosz opróżniamy i cześć. Tutaj dygresja. Warto mieć niszczarkę plików. To jest kolejny programik. Po prostu można wprawne rączki, mimo że kosz opróżnicie, dopóki miejsce na dysku, gdzie rezydowały te dane, nie zostanie nadpisane, będzie można go odzyskać. A więc wprawne rączki mogą <laughs> Wam wyjąć i pozyskać te dane. A więc dodatkowy tu by się przydał program niszczarka plików, ale powiedzmy, że wrzuciliśmy to do kosza, kosz opróżniliśmy i mamy już ten plik. Jak go zdekodować, kiedy będziemy chcieli? Wystarczy po prostu na nim kliknąć dwa razy i wprowadzić hasło 1, 2, 3, 4 w tym przypadku. OK?
OK, już z powrotem plik dane został przywrócony. Tam było tylko słowo hasła. W każdym bądź razie wszystko działa i no i cóż, no polecam jako najprostsza forma, ale jednocześnie bardzo bezpieczna, ponieważ szyfrowanie AES jest bardzo dobrym szyfrowaniem. I naprawdę tutaj no, nie będzie nikomu łatwo się włamać czy zdekodować. Najsłabszym ogniwem będzie poznanie waszego hasła, a więc obmyślcie sobie hasło i szyfrujcie swoje pliki, te, w których przechowujecie właśnie dane wrażliwe. Jeżeli prowadzicie firmę, chociażby jednoosobową działalność gospodarczą, to jesteście zobowiązani szyfrować pliki te, w których macie dane swoich klientów na przykład. To już jest sprawa konieczna. Musicie szyfrować. A jak zaszyfrować cały katalog? Trzeba go najpierw spakować. I tutaj mam na przykład spakowany tym 7zipem ten sam katalog. Wystarczy go, no właśnie, wystarczy go znowu przeciągnąć 7zip i widać wyraźnie, że wystarczy dodaj te zip, o, i już jest spakowany, tak? I jeżeli mamy spakowany folder, ponieważ jeżeli jest otwarty folder, to go nie zaszyfrujemy, ale jeżeli jest spakowany właśnie takim zipem, znowu prawoklik, pokaż więcej, wyszukujemy AES Encrypt i znowu wpisujemy swoje hasło, potwierdzamy. Po co jest potwierdzenie, po co hasło dwa razy? Ponieważ możemy się pomylić na klawiaturze. Raz, dwa, trzy, cztery, a my wkleimy ostatnią piątkę. Nie? Będziemy myśleli w głowie, że mamy hasło raz, dwa, trzy, cztery, ale technicznie, mechanicznie pomyliliśmy się na klawiaturze. A więc żebyśmy się nie pomylili, tutaj na przykład piszę raz, dwa, trzy, pięć. O, i naklikamy OK. Jest ostrzeżenie, że nieprawidłowo wpisaliśmy to hasło, prawda? Cofamy. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz OK. Jeżeli dwa razy wpisujemy takie samo hasło, już mamy ten katalog zaszyfrowany. Proste? Proste i niesamowicie skutecznie zaszyfrowane. Teraz tak. Czy przechowywać to na dysku twardym? Na pewno nie na partycji systemowej, czyli na tej części dysku, na której rezyduje system Windows. W przypadku awarii Windowsa często już nie mamy powrotu.
Do tej partycji, musimy ją sformatować. Bywa tak, bywa tak. A więc na drugiej partycji, na przykład D, E, ale oprócz tego fajnie jest mieć chmurę. Mamy chmurę, mając system Windows, mamy chmurę Microsoft o całkiem galantej pojemności za darmo, tak? Po prostu mając system Windows. Są chmury, jest chmura Google, są chmury Mega. Polecam chmurę Mega. Tam możemy, jest dość znaczna pojemność w wersji free. Ale pamiętajmy, na chmurę przesyłamy tylko i wyłącznie właśnie takie pliki zaszyfrowane, ponieważ nie wiemy, kto może z administracji chociażby takiej chmury i tak dalej, włączać jakiś skaner i tak dalej plików. No, nie mamy tej pewności, ponieważ fizycznie ten plik rezyduje gdzieś na jakimś serwerze, nie wiem, w Tajwanie, w Chinach, w USA, w różnych miejscach. A więc tylko i wyłącznie zaszyfrowane pliki, zaszyfrowane katalogi po uprzednim spakowaniu możemy tam wysyłać. Dodatkowo teraz zupełnie jeszcze na chwilę do aplikacji 7Zip. 7Zip, taki plik możemy spakować bez tego programu. Możemy, mając tylko 7zipa, wystarczy, cóż wystarczy, wpisać 7Zip, nawet tak, nacisnąć otwórz, prawda? I w okno, na przykład jakiś plik, no weźmy ten T, przenosimy, łapiemy go lewym przyciskiem myszy, przenosimy i mamy wprowadź hasło. Wprowadź hasło i znowu raz, dwa, trzy, cztery, na przykład wprowadzam hasło, raz, dwa, trzy, cztery, powtarzam. Metoda szyfrowania AES 256 to jest bardzo dobry szyfr. I dajemy OK. I już. I już. I mamy ten katalog T spakowany i jednocześnie zaszyfrowany. Jego możemy otworzyć, ale do zawartości na przykład plików tekstowych innych już nie będziemy mieli dostępu. Trzeba po prostu użyć 7zipa. Znaczy użyć 7zipa, nawet, no tak, po prostu podać hasło. Przeciągamy go prawoklikiem, 7zip, wypakuj tutaj, tak, i wprowadź hasło. On raz, dwa, trzy, cztery, OK. No tutaj tak, no on tak chce, ponieważ już istnieje ten katalog, nie? Także myślę, że pokazałem Wam dwa sposoby, ale fajny jest ten program AES Crypt wersja 310.
Jako, może nie wiem, odrobinę prostszy. W każdym razie dwa równobieżne takie sposoby na zaszyfrowanie plików. Ale najważniejsze jest to, żebyśmy mieli w głowie, jak ważne jest szyfrowanie dzisiaj plików. W tym filmiku to wszystko. Cześć, może komuś się przyda.